Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. Mamy czwartek, godzinę 12:22. Ja ogólnie niedawno wstałam. Powiem Wam, że jest tak gorąco, jest 33 stopnie. A jestem już w Polsce, jak można zauważyć. Ogólnie to szybkie wytłumaczenie: miał być drugi odcinek z Grecji, nie będzie go. Z tego względu, że odpadła nam bardzo fajna wycieczka, ponieważ ludzie się nie zebrali po prostu. Więc nie będzie drugiego odcinka z Grecji. Bardzo żałuję, bardzo jest mi z tego powodu przykro, ale no trudno. Zaczynamy kolejnego vloga. To będzie bardzo, bardzo luźny vlog z całego weekendu, z kilku dni. Jest bardzo fajne rzeczy się będą dziać, także myślę, że będzie ciekawie. Tak jak mówię, ja niedawno wstałam i po prostu ja nie ogarniam życia jeszcze. Miałam dzisiaj sprzątać auto, ale tego auta nie będę sprzątać, bo jest tak gorąco, że myślę, że prędzej bym po prostu jajko zniosła, niż posprzątała to auto. W ogóle muszę dzisiaj umyć włosy, bo mam też takie nieświeże. Także no. Ogólnie myślę, że ten vlog, który teraz nagrywam, wleci jakoś w niedzielę. Tak mi się wydaje, ale nie chcę obiecywać, bo zobaczymy, jak to będzie wszystko z czasem. Natomiast naprawdę na ten weekend są bardzo fajne plany, bardzo dużo Wam popokazuję, ponagrywam. Nie będę Wam na razie mówić o planach, powiem Wam na bieżąco, z dnia na dzień. Na tę chwilę muszę się ogarnąć, bo nie ogarniam życia totalnie. Niedawno, mówię, tak jak mówiłam, niedawno się obudziłam i po prostu jest dramat. A to co to ma być? Dobra. I przepraszam za odgłosy w tle, ale chodzi mi wiatrak w pokoju, bo inaczej to bym chyba... Nie wiem co, ale bym się chyba popłakała, bo jest tak ciepło u mnie w pokoju. Jakby mieszkanie na piętrze, mając okno dachowe. Nie, to nie jest dobry pomysł ogólnie. Także ja lecę się troszkę ogarnąć, coś zjeść i później będę jechała z tatą do mechanika. No, nie z moim autem, <laughs> ale muszę pojechać tatę zawieźć do mechanika po prostu i potem z nim wrócę. Tak. Także zapraszam Was do oglądania. A właśnie, jeszcze zanim pójdę się ogarniać, to pokażę Wam moje nowe Lego, bo nie wiem, czy Wam wspominałam, raczej nie, bo te vlogi ostatnie były takie mega chaotyczne, raczej to było coś związanego z Grecją, z wyjazdem, ale ja zaczęłam kolekcjonować Lego. Uwielbiam układać Lego, sprawia mi to taki spokój po prostu. Wtedy tak się całkowicie wyluzowuję, chyba tak to się mówi. I po prostu to jest mega, mega fajna terapia, układanie Lego. I dostałam właśnie ostatnio Lego i pokażę Wam, bo wczoraj złożyłam, składałam 2 dni.
Jest mega słodkie. I dzisiaj będę robiła porządek tutaj, pod telewizorem, bo tam będę ustawiać wszystkie moje Lego, które posiadam. Na razie co prawda są to głównie kwiaty i mam tylko jedną figurkę Disneya, ale będziemy to nadrabiać na pewno. Także co, pokażę Wam teraz. W ogóle u mnie w pokoju jest tak ciemno, jakby była, nie wiem która, ale zasłoniłam sobie zasłonę, żeby aż tak bardzo nie było gorąco. Pokażę Wam to Lego. Jest po prostu przepiękne i przesłodkie, patrzcie. Stitch! W ogóle mam teraz taką fazę na Stitcha. Nie wiem, jak byłam na tej bajce Stitch w kinie, to po prostu mam taką fazę, jest przesłodki. Fajnie. Także na razie sobie tutaj z boku stoi i czeka na swoje miejsce, które będę musiała posprzątać. I mam teraz taką fazę na Stitcha, że pewnie sobie jeszcze kupię niebieskiego. Ale różowy to jest mój ulubiony kolor. Także najpierw musiał wpaść różowy. Powiem Wam tyle, ile ja się namęczyłam przy tym składaniu tego. Składałam drugi raz od nowa, bo coś mi się nie zgadzało, nie chciało mi wejść łapki jego. Coś poszło nie tak po prostu. Ale w końcu się udało. Jezus, w końcu się udało i jestem zadowolona i mega słodki jest. Tak. Dobra, ja lecę się szykować. Ubierać, zjem coś. W sumie teraz to się na szybko ubiorę, bo umyć to się umyję jak wrócę. Nawet nie chcę myśleć, jak jest gorąco w moim aucie, jak ono stoi już tak długo na słońcu. Więc zaraz też muszę iść do auta i otworzyć okna, bo jak wsiądę, to się roztopię. Nie, zanim ja się ogarnę, to jeszcze mam Wam do powiedzenia 55 różnych innych rzeczy, bo właśnie wpadam na pomysły. Ale chciałam powiedzieć, że widzę ogromną różnicę pomiędzy pierwszym vlogiem, który dla Was wstawiłam, jak nagrywałam, a teraz. Teraz czuję o wiele większą swobodę w nagrywaniu. Nie mam czegoś takiego, że jest mi dziwnie i tak dalej. Wcześniej tak było, bo rzeczywiście musiałam się obyć z tą kamerą, żeby jakoś składnie w miarę do Was mówić tutaj i żeby coś ciekawego pokazywać, a teraz jest naprawdę totalny chill i się z tego powodu cieszę, bo naprawdę w te wakacje szykuje się i dużo jakichś tam wyjazdów i jakichś planów, także na pewno wszystko Wam tutaj będę pokazywać i chcę też być w tym regularna, żeby wstawiać mniej więcej filmiki raz w tygodniu. Teraz jest troszkę lekka obsuwa i jest troszkę większa przerwa, no ale to z tego powodu, że po prostu wypadła ta Grecja, ten vlog drugi z Grecji, co no było mi przykro, no ale nic nie zrobię, że wypadła nam wycieczka. A właśnie z tego miał być taki fajny vlog, no ale niestety.
Także serio, będzie fajny content w te wakacje. Za tydzień mam wyniki matur. No. Dobra, nie gadam już, nie gadam już i idę otworzyć w aucie okna, bo się ugotuję, jak wsiądę, serio. Dobra, wróciłam. Otworzyłam okno w aucie. Powiem wam, że jak wyszłam na dwór, to się czułam, jakbym wyszła z jakiegoś zimnego pomieszczenia do sauny. A jak otwierałam to okno w aucie, to te przyciski do otwierania były tak gorące, że nie mogłam ich prawie dotknąć. Dramat, po prostu jest tak ciepło. Jezus, jutro ma być 26, dzisiaj jest 34, w sobotę ma być 27. Co to za różnica w ogóle? Bez sensu. Znaczy w sumie dobrze, nie? Dobrze, lepiej tak niż jakby miało jutro jeszcze być 34. Ale to jest bardzo fajny dzień, bardzo fajny. Już nie mogę doczekać, jak wam pokażę. Dobra, Jezus, ja muszę iść w końcu się ubrać i coś zjeść. Dobra, ja ogólnie zjadłam, nadal się nie wyszykowałam. Teraz będę wypakowywać zmywarkę i będę szła w końcu się ubrać i ogarnąć, bo będę jechała z tym autem do mechanika. Ale także no, na dole jest tak chłodno, że po prostu mega fajnie. Boże, nie mogę zabrać dzisiaj totalnie myśli. Nie wiem, o co chodzi, ale serio. Także co? Teraz będę wypakować zmywarkę i pójdę w końcu się wyszykować, bo mówię już o tym od kilku godzin. No. Dobra, ja właśnie jestem z tatą już u mechanika, przed chwilą podjechaliśmy. Powiem wam, że jest tak ciepło, że dosłownie oczy mnie pieką od tego gorąca. Ja wiem, że ten vlog będzie skupiony na tym, że jest ciepło i tak dalej, ale jest naprawdę 37 stopni. A, dramat. Moje auto też jest takie, ostatnio wam też wspominałam, że zanim ono się ochłodzi, to trochę musi minąć jednak czasu. Dobra, już mój tata idzie, także widzimy się później. Okazało się, że musimy 10 minut poczekać na jakiegoś pana. Otworzyłam sobie drzwi i okna i fajnie wieje. I chociaż jest jakiś przewiew i chłodno. A jestem tak zmęczona tą gorączką. Serio, ona tak wyczerpuje. Ale no trudno. Wracam i idę się umyć. Umyję sobie włosy. Potem będę ogarniać tą szafkę, o której wam wspominałam, żeby sobie wystawić moje Lego. I myślałam, żeby dzisiaj ogarnąć wieczorem auto, ale myślę, że nawet wieczorem dzisiaj nie będzie chłodno. Także ogarnę auto jutro rano. Jutro mamy chyba 26 stopni, także lepiej niż dzisiaj. Mam taki syf w aucie, że nawet nie będę wam tego pokazywać, bo po prostu wstyd, wstyd, naprawdę wstyd. To jak mam upiaszczone wycieraczki przednie, nie wiem z jakiego powodu, skoro teraz No nie, ten piach jakby się nie przykleja, bo jak jest zima czy jesień, no to wiadomo, że ten piach bardziej się przykleja do butów i jest większy bałagan, a teraz jest lato i jest po prostu taki syf, jak nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam taki syf w aucie po prostu. Także będę musiała to ogarnąć, bo bardzo mnie denerwuje, odkąd mam prawo jazdy i już mam swoje auto w 100%, to denerwuje mnie to, kiedy mam syf w aucie. Nie lubię jeździć w syfie po prostu. No, także odezwę się pewnie do Was, jak już będę w domu, bo teraz czekam. Po prostu czekam. No, także widzimy się później. A dobra, ogólnie mamy 22:07. Ja już do domu wróciłam bardzo dawno i miałam myć dzisiaj włosy, ale stwierdziłam, że umyję je jutro rano, jak posprzątam auto. Z tego względu, że jak zaczęłabym sprzątać to auto, znowu bym się spociła i tak dalej. Te włosy od nowa by były po prostu nieświeże. A także po prostu umyjemy sobie je jutro rano. Ja niedługo będę się już kładła do łóżka i będę szła spać powoli, z tego względu, że chcę jutro wstać jakoś koło 9:30 maksymalnie, ponieważ jutro naprawdę mam bardzo dużo planów, ale to zobaczycie w dalszej części filmu. I co? W ogóle tak się chłodno zrobiło, powiem Wam. W dzień było, jak wspominałam, ponad 30 stopni, a potem tak się fajnie chłodno zrobiło, taki fajny wiaterek i wszystko, że no nadal w pokoju mnie jest 25 stopni, co prawda, ale to pomijmy ten fakt. No, chcę Wam pokazać jedną rzecz i bardzo fajną polecajkę Wam dać jednych perfum, bo naprawdę są przecudowne, także let's go. Ogólnie na wstępie chciałabym Was przeprosić za światło, jakie tutaj panuje, natomiast zepsuły mi się jedne LEDy przy toaletce i musi przyjść pan naprawić, ale postawiłam sobie lampę, żeby było lepsze światło troszkę. I chcę w zasadzie Wam dać dwie polecajki, albo w sumie nawet trzy. A oczywiście wszystkie rzeczy, które będę Wam pokazywać, będą gdzieś tutaj wstawione przez mojego montażystę oczywiście. A także pierwszą polecajką, którą chcę Wam pokazać, są to perfumy, które sobie ostatnio kupiłam. Są przepiękne, przepiękne. Są to perfumy Armani Because It's You. Powiem Wam, że nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam tak piękne perfumy. A wcześniej w pierwszym filmiku chyba na tym kanale pokazywałam Wam perfumy Jean Paul, ale one już mi się kończą powoli. A te są strzałem w dziesiątkę totalnie. Są tak w moim guście, że ja nie mam słów. Nie mam słów, a to ile one się trzymają.
To jest po prostu hit. To są pierwszy raz perfumy, a pierwsze perfumy, które tak długo się trzymają na ciele i rzeczywiście je czuć. Ja wcześniej mam wrażenie, że tych perfum, które zawsze miałam, nie było czuć. A dobra, pokażę Wam teraz buteleczkę. A dobra, ogólnie one tak wyglądają. Jest to 100 ml i fun fact, kupiłam je w Notino za 300, chyba 40 zł, także wydaje mi się, że naprawdę to jest spoko cena. Są przepiękne. Tutaj Wam wstawiam gdzieś skład, w sensie czym pachną. Ale są tak przepiękne, że po prostu I love it, serio, I love it. Najlepsze perfumy, jakie naprawdę miałam. A kupiłam je naprawdę totalnie spontanicznie. Są serio przepiękne. Nie wiem, nie jestem Wam w stanie powiedzieć, czym one pachną, więc po prostu wstawię Wam tutaj skład ich i sobie zobaczycie, ale <sighs> przepiękne. I one są na lato i na jesień. Także jeszcze troszkę, kilka miesięcy mi one posłużą. Drugą polecajką, ogólnie jest to dość śmieszna polecajka, nie ukrywam, ale mówiłam Wam o tym, że będę sprzątać jutro auto, więc trochę w tematyce auta. Jeśli ktoś z Was tutaj ogląda mnie i ma prawo jazdy, ma swoje auto, albo po prostu ma auto, którym jeździ, to jest po prostu najlepsza rzecz na świecie. Odkurzacz. Ręczny odkurzacz do po prostu najmniejszych szczelin, jakie są w moim aucie. To po prostu ratuje mi tak życie, serio. Nie mam odkurzacza do auta specjalny, który oczywiście nie ma takich małych końcówek, więc nie wszędzie wejdzie. A to jest po prostu zajebiste, serio. Mega, mega fajne, naprawdę. I z Shein. Z Shein za 20 zł chyba, nie chcę okłamywać, nie pamiętam. Wstawię Wam linka w opisie, ale jest po prostu mega super. Wszystko tutaj się zbiera, oczywiście to też można otworzyć i wyrzucić. Ładowanie jest na typu C. No generalnie bardzo, bardzo, bardzo polecam, serio. Tylko minus jest taki tego odkurzacza, że bardzo szybko się rozładowuje i trzeba go co chwilę ładować i też się bardzo wolno ładuje. Więc to są takie minusy. Ale tak to mega super. Dobra, i teraz będzie trzecia polecajka, ostatnia już. Ostatnia polecajka jest to baza pod makijaż. Boże, Uwielbiam tą bazę, serio. To w ogóle najlepsze jest to w tym wszystkim, że to jest moja pierwsza baza pod makijaż. Zawsze moją bazą pod makijaż był po prostu krem nawilżający. Nigdy nie miałam takiej typowej bazy pod makijaż. Kupiłam ostatnią, tą nową z Maybelline. Jest naprawdę przecudowna. Fajną ma taką konsystencję klejącą, ale jednocześnie bardzo, bardzo, bardzo szybko się wchłania po prostu w skórę. I przez to, że ma taką konsystencję trochę klejącą, trochę jak klej, to bardzo długo się utrzymuje makijaż. Nawet jak jest 35 stopni, obojętnie ile, bardzo długo się trzyma makijaż i serio bardzo, bardzo, bardzo ją polecam. Ja ją kupiłam w Rossmannie na przecenie za 40 zł chyba. Także naprawdę polecam. Także no, takie trzy polecajki tego miesiąca, bo tak chciałam po prostu Wam tutaj polecić. Absolutnie to nie jest żadna reklama, żadna współpraca, totalnie nic, tylko to jest ode mnie polecajka. Muszę do Was trochę ciszej gadać, bo tata do mnie krzyczy, że jestem za głośno, także muszę troszkę ciszej gadać. No, ale generalnie jeśli chodzi o polecenia, to na razie tyle. Miałam sprzątać dzisiaj tą szafkę pod telewizorem, oczywiście nie posprzątałam. Nic nowego. Ale to jest kwestia po prostu wyrzucenia kilku rzeczy stamtąd do śmietnika i to tyle. No i przetrzenia, wytarcie po prostu tej szafki, Jezus. No, jutro wstaję wcześnie, tak jak wspominałam, bo chcę posprzątać to auto i się ogarnąć, w sensie umyć włosy, umyć siebie i w ogóle. I potem będą fajne rzeczy się dziać, także wszystko Wam będę pokazywać na bieżąco. I no, będzie fajnie. W ogóle powiem Wam, że teraz zapowiada się tyle fajnych rzeczy w moim życiu, że naprawdę będzie dużo vlogów, będzie większa regularność i będzie fajny content, bo naprawdę będą fajne rzeczy się po prostu działy. Już się nie mogę doczekać. Tak jak mówiłam, ten vlog, który nagrywam teraz, wleci prawdopodobnie w niedzielę, bo po prostu zrobimy sobie takiego troszkę dłuższego vloga z 5 dni. Także cieszę się, bo powiem Wam szczerze, że ja muszę mieć na to nagrywanie taką wenę, Że też nie chcę tutaj wyrzucać filmików po prostu tak, żeby były. Chcę, żeby jednak było to ciekawe, żeby coś się działo, a nie, że po prostu będę tutaj gadać i tyle. A dlatego też wybrałam taki moment, gdzie po prostu się będzie dużo rzeczy działo. No też nie chcę tak na siłę, wiecie, tutaj nagrywać. Ale ogólnie sprawia mi to dużą przyjemność i też się cieszę, że te wyświetlenia nawet są w porządku. Mam nadzieję, że wiadomo, że z filmików na filmiki będą one wyższe, ale i tak bardzo się cieszę, że 380 osób ponad chce mnie oglądać, także naprawdę to już jest dobry wynik jak na początek, bo myślałam, że będzie maksymalnie z 50 wyświetleniem. No, dobra, ja się kładę i widzimy się jutro. Pa!